Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Mało kto zwraca uwagę na to, co powiedział Jezus na marginesie nauki o konieczności wytrwałej modlitwy. A powiedział tak: wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom. Czyli też odwrotnie. Wy, choć dbacie o swoje dzieci, to i tak jesteście źli. Powiedział, jesteście źli. A mówił to, jak czytamy, i do uczniów, i do wielkich tłumów. Ha! Ja nawet tego nie robię. To znaczy nie daję dobrych darów swoim dzieciom, bo ich nie mam. Lecz też jestem zły. Dlatego właśnie proszę, szukam, kołaczę, by Ojciec dał mi to, co dobre, złemu dobre. Bym od tego otrzymanego dobrego stał się lepszy, dobry.